Trwa czwarty Międzynarodowy Szczyt Klimatyczny TOGETAIR, podczas którego rozmawiamy o sprawach najważniejszych dla naszego klimatu, dla naszego środowiska. Ze mną jest pani Anna Kornecka, dyrektor Instytutu Stowarzyszenia Program Czysta Polska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani dyrektor, w takim razie dużo słyszy się o elektrowniach wiatrowych, tych na lądzie, jak i tych na morzu, ale równie dużo głosów jest y, takich słyszalnych, jeśli chodzi o przeciwników. I narosło też właśnie bardzo dużo mitów na temat tych elektrowni. Możemy wymienić jakiś jeden z nich, który panią najbardziej zdziwił?
Słyszałam o tym, że lód odczepia się od łopat turbiny wiatrowej i może zabić nawet człowieka. Jedna korzyść z tego, co obserwowaliśmy przez te ostatnie lata, to jest to, że skoro nie rozwijała się energetyka wiatrowa w naszym kraju, to nikt przynajmniej nie zginął, ale to jest oczywiście żart. Tak naprawdę za mało o tym rozmawiamy, za mało o tym mówimy. Jedno to jest technologia, czyli sama energia z wiatru, wygląd tych wiatraków, ich funkcjonowanie. O tym powinno się zdecydowanie więcej mówić. A drugie zagadnienie to jest kwestia po prostu odnawialnych źródeł energii. Tego, że dzisiaj jesteśmy w stanie wytwarzać energię praktycznie w każdym miejscu i w każdym czasie, dlatego że też te poszczególne technologie są w stanie ze sobą współpracować i się wzajemnie uzupełniać. Więc jeżeli chodzi o energetykę wiatrową, narosło wiele mitów, negatywnych mitów wokół jej funkcjonowania, a prawda jest taka, że jest to dość zrównoważone źródło energii, zajmuje stosunkowo małą przestrzeń w terenie. Dzisiejsze wiatraki są bardzo wysokie, w związku z czym mało oddziałują tak naprawdę na lokalną społeczność. Trzeba też po- powiedzieć, że są dość estetycznie zaprojektowane. Tak naprawdę te inwestycje są um, całkiem e, dobrze wpisują się w krajobraz i przede wszystkim wcale nie generują takich zagrożeń. Badania, które przeprowadzono w ostatnim czasie w naszym kraju, mówią o tym, że nastawienie społeczeństwa do energetyki wiatrowej w ostatnich latach diametralnie się polepszyło. Około osiemdziesiąt procent Polaków dzisiaj pozytywnie zapatruje się na rozwój właśnie tego źródła energii w naszym kraju.
Nasz strach i wątpliwości, niechęć do elektrowni wiatrowych często wynika z niewiedzy. W takim razie w jaki sposób Państwo próbują edukować to nasze społeczeństwo, no nie tylko dorosłych, ale także młodzież, żeby oni już wchodząc w dorosłe życie i podejmując pewne decyzje, wyrażając swoje opinie, mieli takie cały, cały obraz sytuacji.
Najważniejsza jest właśnie ta komunikacja, edukacja. To jesteśmy w stanie zrobić i wykorzystujemy do tego różne kanały, w tym e, oczywiście media. E, Natomiast myślę, że dzisiaj młodych ludzi akurat do energetyki wiatrowej zachęcać nie trzeba. Młodzi ludzie dzisiaj mają bardzo zrównoważone myślenie, Dbają o środowisko, wiedzą, jak ważne to jest dla naszego klimatu i tak naprawdę bardzo często wstydzą się tego, że dalej w naszym kraju energia w gniazdku ich urządzenia bierze się właśnie z czarnego węgla. Także bardziej musimy tutaj trafić do te, tej części społeczeństwa, która właśnie osadzona jest w tym konwencjonalnym sposobie pozyskiwania energii, tradycyjnym i dzisiaj ona musi zmienić też to swoje nastawienie i myśleć bardziej przyszłościowo, skoro technicznie jest coś już możliwe, nie uzależnia nas od dostaw i zakupów przede wszystkim tych, tego surowca, który musimy dzisiaj spalać, to powinniśmy z tego korzystać. I tutaj nasz kraj, Polska, znajduje się w genialnym położeniu. Mamy bardzo dobre warunki do rozwoju energetyki wiatrowej na lądzie, mamy wspaniałe warunki do rozwoju energetyki wiatrowej na morzu, bo mamy Bałtyk, Bałtyk, morze świetne, wszyscy nam w Europie zazdroszczą tak szerokiej linii brzegowej i takiego morza w pobliżu. Do tego, jak widzimy chociażby po dzisiejszej pogodzie, słońce świeci i fotowoltaika jest w stanie produkować energię praktycznie cały rok już w naszym kraju. W lutym mamy rekordy bardzo często bite, więc wszystkie takie przesądy, jakieś uprzedzenia tak naprawdę powoli zostają rozwiane i tylko jest kwestia tego, żebyśmy rzeczywiście z tego procesu transformacji, tej transformacji energetycznej wyciągnęli jak najwięcej dla siebie korzyści.
Pani wspomniała o tym, że młodzieży, młodych ludzi nie bardzo aż tak trzeba zachęcać, bo oni tak naprawdę już są zachęceni, już mają pozytywne zdanie na ten temat. Gorzej jest z osobami już no, dorosłymi, starszymi. To są lata przyzwyczajeń, kiedyś za ich czasów tego nie było. Myślę, że to jest trudne zadanie, wyprowadzić ich z tego myślenia. W takim razie jakby Pani miała, nie wiem, podać kilka takich krótko argumentów, których Państwo też używają podczas na przykład spotkania, spotkań z takimi mieszkańcami. Co by Pani powiedziała tej osobie, że dlaczego warto, bo ona jest bardzo na niej i nie chce mieć wiatraku koło swojego domu?
Pierwsza rzecz to ekonomia, czyli dzisiaj energia elektryczna jest po prostu y, droga, musimy ją zacząć oszczędzać, więc jedna to jest kwestia oszczędzania energii. Dzisiaj w niemalże co trzecim polskim domu, mówię o domu jednorodzinnym, zainstalowana jest fotowoltaika, więc Polacy wiedzą, że jeżeli chodzi o pieniądze, to to się po prostu opłaca, ale też na przykład jeśli chodzi o zachęcanie do projektów wiatrowych, nowelizacja ustawy odległościowej zapewniła również udział lokalnej społeczności właśnie w energii wytwarzanej z wiatraka w ich okolicy. I to jest, myślę, ten game changer. To jest taka sytuacja, w której rzeczywiście możemy partycypować w tych korzyściach. Wiemy, że nie wzbogaci się tylko ten inwestor, który ten wiatrak postawił, ale także lokalna społeczność. Do tego każdy wiatrak w naszej gminie to też przychód dla gminy z tytułu podatku od nieruchomości i naprawdę w gminach, w których zlokalizowane są inwestycje wiatrowe, powstają nowe szkoły, nowe boiska właśnie z dochodów czerpanych z tego typu inwestycji, więc to się po prostu opłaca. A dodatkowo Właśnie ta młodzież, z którą to starsze pokolenie też rozmawia, bardzo wyczulona jest na kwestię ekologii. W związku z czym jesteśmy, wtedy mamy takie poczucie, realizujemy się właśnie jako przykładający również rękę do tego, że ta nasza planeta będzie nam służyć w takim kształcie, jaką dzisiaj ją podziwiamy jeszcze dłużej.
Inwestycja w odnawialne źródła energii to jest dobry wybór. No, jak widać, nasze społeczeństwo jest już dość świadome, a ci, te osoby, które jeszcze nie zostały do końca do te, nie były do końca do tego przekonane, mam nadzieję, że nam się udało trochę rozwiać Państwa wątpliwości. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.